Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na pieczonego dorsza z marchewką i pieczarkami, czyli prostą i zdrową potrawę, która dostarczy nam nie tylko niezwykłego smaku, ale także cennych wartości odżywczych. Taki dorsz będzie również znakomitą propozycją na obiad dla całej rodziny. Zapraszam do oglądania filmu. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Umyte i oczyszczone pieczarki ścieramy na tarce o dużych otworach. Na patelnię z rozgrzanym olejem wrzucamy pieczarki i smażymy je około pięciu minut. Często mieszamy. Na końcu doprawiamy solą i czarnym pieprzem. Obraną marchew ścieramy na tarce o dużych oczkach. Odmrożone i odsączone z nadmiaru wody filety dorsza posypujemy przyprawą do ryb z obu stron. Na każdym kawałku folii układamy porcję startej marchewki. Na warstwie marchwi umieszczamy rybę, a na wierzchu układamy warstwę pieczarek. Całość szczelnie zawijamy w folię, a następnie układamy w żaroodpornym naczyniu i pieczemy w piekarniku rozgrzanym do dwustu stopni Celsjusza około czterdziestu minut. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.